Nie chciałem mieć hajsu, jak hajsu nie miałem, a dziś mam liczarkę na forsę. Już widzę to życie w pikselach, chyba muszę zmienić dealera na Porsche. Pana Mera, pana Mera, wiozę się jak horseman. Nie chcę twojej kreski, kropka.
Jakbym gadał morse.
A co to to nie i tak mam chory łeb, a ty weź mnie nie pytaj o dzieci. To ja jestem dzieckiem i robię co chcę i chyba potrzebuję opieki. Te suki i leki i życie na fotach to w głowie już kręci mi serial. Tu czucia są na pokaz, tak jak biżuteria. Miłość tu do fanaberia, pieniądz filozofia. Każda kocha tylko siano, wyszło szydło z worka. Każda poza tamtą małą, co ma tylko off-white. Lecz jej ciało dziś jest obce, tak jak mitochondria. Mam dosyć tej sławy, dosyć paparazzi. Mam błędy i wady, których nie wybaczysz. To co dostajemy tutaj bywa tanim żartem, baby. I tak to działa, moja mała zostawiła mnie tydzień po Candy Sweet. Stary, dobry chłe, stary, stary, dobry chłe. Brrr, stary, dobry chłe, stary, stary, dobry chłe. Brrr, stary, dobry chłe, stary, stary, dobry chłe. Brrr, stary, dobry chłe, stary, stary, dobry chłe.
W garniturze nie biega po Fryderykach. To, to, to nie celebryta.
Nie chcę wiedzieć kto, gdzie, co powinienem, co nie.
To, to nie celebryta, to, to nie celebryta. W garniturze nie biega po Fryderykach.
Quebonafide.
To, to, to nie celebryta.
To nie walka o gadżety czy kolejnego tysiąca.
To nie celebryta, to nie celebryta.
Myślę o gwiazdach, o tym życiu właśnie. Tamto stare zostawiłem gdzieś w tle. O gwiazdach, o tym życiu właśnie. Tamto stare zostawiłem gdzieś w tle. O gwiazdach, o tym życiu we śnie. Tamto stare zostawiłem gdzieś w tle. O gwiazdach, o tym życiu we śnie. Tamto stare zostawiłem gdzieś w tle. O gwiazdach.